Sadzonki pelargonii najlepiej pobierać mniej więcej do połowy października, a tak naprawdę najlepiej zrobić to teraz, z początkiem września. Im później pobierzemy sadzonki, tym większe ryzyko, że będą uszkodzone przez pierwsze przymrozki oraz na liściach, łodygach mogą pojawić się zarodniki różnych chorób grzybowych. Sadzonki najlepiej pobierać w ciepły, słoneczny dzień, mniej więcej w okolicach południa. Zanim pobierzemy pęd do ukorzeniania, to roślinę mateczną warto podlać. Sadzonki pobierajmy czystym narzędziem. Jeżeli nasz sekator zgniata pędy, to wykonajmy proste, szybkie cięcie za pomocą ostrego noża. Pobrany fragment pędu nie może być zbyt zielony, zbyt miękki, zbyt giętki, ponieważ zacznie nam gnić. Dobrze, żeby pobrany pęd miał długość od 5 do mniej więcej 8 cm. I nie ma znaczenia, czy pęd utniemy pod kątem 90 czy 45 stopni w stosunku do głównej łodygi. Dobrze jest, by sadzonki pobrane z górnego, głównego pędu były odcięte sekatorem lub nożem, natomiast sadzonki z bocznych fragmentów, z bocznych pędów mogą być odłamane. Łatwo odchodzą od rośliny. Wybierajmy takie fragmenty roślin, które wyglądają na zdrowe, nie mają żółtych, uszkodzonych liści. Z sadzonek usuwamy wszystkie kwiatostany, kwitnące, przekwitające i te, które dopiero są zawiązane. Usuwamy również większość liści, pozostawmy 2-3 listki. Z dłuższych gałązek możemy zrobić kilka sadzonek. Pobrane sadzonki pozostawiamy do przeschnięcia na 24 godziny, żeby rana po cięciu mogła zarosnąć tkanką kalusową, taką delikatną błonką, która chroni sadzonkę przed podgniwaniem. O tej porze roku sadzonek pelargonii lepiej nie wstawiać do wody, ponieważ istnieje duże ryzyko, że nam zgniją. Najlepiej ukorzeniać w podłożu zasobnym, np. do uprawy warzyw, ziół czy np. ziemi uniwersalnej dla kwiatów balkonowych. Podłoże warto rozluźnić, żeby sadzonkom zapewnić dobrą cyrkulację powietrza i dobre odprowadzenie nadmiaru wody. Do podłoża możemy dodać odrobinę perlitu lub piasku. Pelargonie możemy ukorzeniać w różnych doniczkach, różnych pojemnikach. Ważne, żeby na dnie były dziurki do odprowadzania nadmiaru wody. Ja lubię ukorzeniać w małych doniczkach, ponieważ w przypadku gdyby pojawiła mi się jakaś choroba na liściach pelargonii, na jej łodygach, to jest mniejsze ryzyko, że przeniesie się na pozostałe, inne sadzonki. Sadzonki pelargonii generalnie bardzo dobrze się ukorzeniają. Jeżeli nie chcemy ryzykować i chcemy mieć większy, jak największy procent ukorzenionych fragmentów roślin, to możemy zastosować ukorzeniacz. I w zależności od tego, jaki ukorzeniacz mamy pod ręką, najlepiej do sadzonek półzdrewniałych, to postępujemy z sadzonkami według instrukcji podanych na opakowaniu. Mój ukorzeniacz jest w formie sypkiej, a sadzonki są zaschnięte, więc nie ma się on do czego przykleić. Dlatego do dołków, które wykonałam końcówką pędzelka, wsypuję odrobinę ukorzeniacza. I tak można postąpić z każdym innym sypkim ukorzeniaczem. Wystarczy jego szczypta.
Delikatnie wtykam sadzonki pelargonii. Do jednej małej doniczki wkładam 3 sadzonki. Dbam o to, by sadzonki nie stykały się listkami. Delikatnie ugniatam podłoże wokół sadzonek. Zwracam również uwagę, żeby sadzonki nie były posadzone zbyt płytko ani zbyt głęboko. Najważniejsze jest to, żeby listki nie stykały się z podłożem. Teraz z sadzonkami możemy postąpić na kilka sposobów. Jeżeli podłoże jest lekko wilgotne, to z podlewaniem lepiej się wstrzymać na kilka dni. 3-4 dni, aż podłoże niemalże przeschnie. Jeżeli podłoże jest suche, to podlewamy rośliny intensywnie, tak żeby podłoże nasiąknęło wodą. Następne podlewanie wykonujemy wtedy, kiedy podłoże zupełnie przeschnie. I podlewamy niewielką ilością wody, wody miękkiej, przefiltrowanej, o temperaturze powietrza. Bardzo ważne jest to, by rośliny podlewać w podstawkę, nie od góry. Podlewając sadzonki od góry istnieje duże ryzyko, że zmoczymy liście, przez co może wdawać się szara pleśń. Podlewając sadzonki również od góry istnieje spore ryzyko podgniwania sadzonek. Tego nie chcemy. W trakcie jesieni, zimy sadzonki podlewamy niewielką ilością wody, wtedy kiedy podłoże niemalże przeschnie. Nie chcemy, żeby sadzonki były zbyt pobudzone do wzrostu i nie wyciągały się w poszukiwaniu słońca. Gdyby tak się stało, to wystarczy uciąć czubek, uszczyknąć. Sadzonki pelargonii możemy przetrzymywać w domu, na południowym parapecie. Nadmiar słońca im nie grozi. Gdy się ukorzenią, to możemy je przestawić w chłodne pomieszczenie, tam gdzie przetrzymujemy rośliny mateczne, lub przetrzymać je na parapecie w naszym mieszkaniu przez całą zimę. Niech ci się zieleni. Pozdrawiam.